Zarozumiały pan słonecznik miłą panią Stokrotkę pouczał, mając się za drugie słońce, ciągle jej dokuczał, że jest lepszy, bardziej zwinny i ma więcej siły, bo on jeden może się obracać, wciąż wyższy niż inni. Kpił, że ona to taka mikruśna roślinka, co to tylko wiatr w nią dmucha, kiedy słodka minka pręży się więc i naśmiewa, dumą wzdęty rzuca przemądrzałe słowa, aż razu pewnego z pobliskiego drzewa zleciał mały ptaszek, co go obserwował. Zaostrzył swój dzióbek, wbił pazurki w żółte płatki i zjada ziarenka. Pan słonecznik z bólu krzyczy, protestuje, lecz dopiero zaczyna się męka. Nasionka smakują, ptaszek więc zaśpiewa na ten odgłos inne ptaki. Szybko się zlatują, słonecznik omdlewa. W końcu cisza go wybudza, brązowieją rany ptaszki, coraz dalej syte i radosne. Gdy stokrotka kwitnie jasno, uroczo pachnąca, pan słonecznik więdnie z jękiem, skarżąc się żałośnie umęczony, wciąż zależny od poruszeń słońca.